Wejdźmy na poziom pracy gabinetowej. Specjalista, jesteś logopedą czy psychologiem. Na co zwrócić uwagę, żeby stworzyć taki model wizyty? Nie każdy terapeuta, gdy zaprowadzamy dziecko na terapię, nie każdy terapeuta zgra się z dzieckiem.
Z dzieckiem.
I po prostu nie forsujmy tego na siłę, bo może być tak, że po prostu no nie ma tej chemii i nie ma i nie będzie i koniec, kropka. To może być przyczyna czy źródło tego?
Zapach.
No zapach. Zwracajmy uwagę na ten zapach. Ja zachęcam rodziców, zwłaszcza malutkich dzieci albo terapeutów pracujących z malutkimi dziećmi, żeby nie używać perfum do pracy czy w domu, jak gdzieś nie wychodzimy. Ja zresztą prywatnie chyba z 10 lat miałam wszystkie perfumy w aucie. Jak oddałam dzieci do przedszkola, szkoły, to dopiero w aucie się na cały dzień psikałam.